Idziemy kosiarkę odpalić. Trzeba trochę prądu. Całą zimę na podwórku. Mm, woda w paliwku. Będzie chodzić.
Mano.
Oho.
Coś nie chce gadać.
Dobra, mam trochę prądu w wiaderku. Jakby się dotknęły. Prawie, kurde, no dwa milimetry brakuje. Plus do plusa. Albo jakby tak zrobić. O, tam się dotykają. Go tam wcisnąć. Tajfun, uciekaj!
Idź stąd.
Robimy tak. Tam się plusy dotykają. Jest ssanie, jest ssanie. Gazu. Ty kluczem od domu. Ciepło już się robi klucz. Było. Już, już kichnął. Jest! Gazu! Jeszcze raz, trzeba konstrukcję ułożyć.
O, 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 o!
Ale zapachniało! I nawet się nie zatkały gaziki. To to fałka jest! Dawaj, wsiadaj.
<laughs> Nie wiem, Piotrek spada.
Dawaj, siódemkę mam włączoną.
Spada! Nie, ja spadam!
Nie spadniesz! Czekaj, sprzęgło! Wciskaj sprzęgło!